Weź mi to, Polaku, albo najlepiej ty uśmiechnięty Polaku, wyjaśnij. Ledwo na Ukrainie wybuchła afera, korupcyjna afera, gdzie miliony dolarów z pomocy, ze sprzedaży broni i tak dalej poszło na prywatne konta. Ledwo dzień później w Polsce doszło, jak to określił premier, do aktu dywersji, gdzie okazało się, że za tym aktem dywersji stoi dwóch Ukraińców. Co prawda podobno prorosyjskich. Wczoraj znowu wypłynęła informacja, że Ukraina poprzez jakieś, nie wiem, niemieckie chyba spółki czy coś, nie wiem, takie Allegro dla broni, będzie sprzedawać nadwyżki swojego uzbrojenia. I na to wszystko wychodzi Radosław Sikorski i z pełną dumą oświadcza, że ogłosił w parlamencie unijnym, że do końca roku przekaże sto milionów dolarów na pomoc wojskową dla Ukrainy. sto milionów dolarów. Po tych wszystkich informacjach, po tych wszystkich wydarzeniach w Polsce upada N F Z. Szpitale odsyłają pacjentów chorych onkologicznie. To Polak ma cierpieć, umierać, a oni sobie lekką ręką sto milionów dolarów, bo tak. Jesteście baranami. Jedynym aktualnym, największym zagrożeniem dla polskiego kraju jesteście wy. Ten rząd. Przecież ludzie, to jest paranoja jakaś. Mamy kryzys, zapaść finansową, gospodarka leci na łeb na szyję. Co chwilę nowe podatki, podwyższają nam ZUSy, podwyższają nam podatki, ale sto baniek dla Ukrainy, która sprzeniewierza pieniążki, się znajdzie. Dla Ukrainy, która ma nadwyżki, kurwa, broni, bo chce je sprzedawać, to my dajemy na uzbrojenie. Straszą nas konfliktem, straszą nas wojną, ale zamiast tu budować potężną armię, dawać na nasze uzbrojenie, żebyśmy my w razie czego mieli się czym bronić, to oni naszymi pieniędzmi ukraińskim oligarchom kupują wille. Dosłownie. Z twoich i z moich podatków. Jeszcze raz to powiem, jesteście zagrożeniem dla tego kraju.